Czy może mi ktoś powiedzieć, w jakim celu miejski znakolog wymalował linie akustyczne na drodze z pierwszeństwem przejazdu? Przed czym one mają mnie ostrzegać? Czy przed skrzyżowaniem z drogą, z której może mi ktoś wyjechać i stanę się ofiarą wypadku? A jaki ja mam na to wpływ? Czy może mam się zatrzymać i przepchać auto przez to skrzyżowanie? Panu znakologowi chyba się coś pomyliło. Rozumiem, gdyby on takie linie namalował na drodze podporządkowanej. A tak, to teraz czekamy, kiedy takie linie pojawią się koło każdej bramy.